Weź pieniążki.
Ale nie chcę, żeby twoja rodzina pomarła z głodu. Weź tę sakiewkę.
To... O, dziękuję, panie.
Nawet expa? Oddawaj to, kurwa. A, bo mieliśmy jechać teraz do Oxenfurtu, Tamarę znaleźć, a potem do Barona. Jeszcze...
Siema Garbatku, może czarcik z licznikiem śmierci?
Cześć. Nie, nie zrobię czarcika, musiałbym go uderzyć, obstawiam, że musiałbym go uderzyć w okolicach 700 razy i nie dostać nawet jednego hita. Nawet nie wiem, czy ja mu jakiekolwiek obrażenia zadaję, bo on się regeneruje. Tu level 5, prawie 6, na szóstym się odblokowuje nowa kieszeń.
Siema, polecam ogarnąć.
Z tym, że kota potrzebuję zrobić, biały miód, a grom to esencję wody i capryfolium. Ale to tego raczej nie potrzebuję. Wygraj unikatową kartę od szkutnika z wsi Rudnik i karczmarz Stejpan. Co powiesz na partyjkę Gwinta?
Zmierz się ze mną!
Tak? No mogę.
Ej, ty tam! Wstawaj! Będziem się potykać!
Okej.
Gdybyś się mógł o własne ciżmy potknąć, niedorostku.
<laughs>
Wstawaj, mówię! Jam jest Ronwit z Małego Łęgu. Świętym ślubem związan
O, jak mi przykro. Współczuję.
i że dla najpiękniejszej panny Jagódki 100 rycerskich pojedynków stoczę. Wyciągaj miecz, co rychlej, bo mi pilno. Jeszcze 99 zostało.
Chyba się skończy na pierwszym.
Służę, racja. Załatwmy to szybko.
Co pytanie, z czemu chcesz ze mną walczyć? Jak powiedział, że dla panny Jagódki. No to jakiś mierny pa, co się dzieje. No kurwica.
Dość! Litości!
Wystarczy ci już?
Tak, tym razem miałeś szczęście. Ale kiedy się znowu zmierzymy...
Jeżeli jeszcze raz rzucisz mi wyzwanie, podniesiesz na mnie rękę, wyciągniesz miecz lub choćby krzywo spojrzysz, zabiję cię.
Takiś pewny?
Tak.
No to zobaczymy.
Jezus Maria. 25 expa, nieźle. O, Hans Żelazna Żyć.
Ja to w rozmowie raczej kiepski jestem. Za to na koniu, ło, panie!
Z Radkiem gadaj, on wyścigi ustawi.
Radek? Radko.
Możemy pogadać?
Możemy, ale krótko i do rzeczy, bo mleć jęzorem po próżnicy nie lubię. Wołają mnie Radko. Urządzam tu we Wrońcach konne wyścigi. Pewno słyszałeś. Chcesz się sprawdzić? To powiedz. Nie chcesz? To zjeżdżaj.
Chcę!
Piszę się na to.
Nic pisać nie trzeba. Po prostu przyjdź po zmierzchu i przynieś złota na zakłady.
Spoko. Kaska jest.
Zasady są proste. Wybierasz se, przeciw komu chcesz stawać. Zakładacie się. Potem jedziecie do Konarów i nazad. Kto pierwszy, ten lepszy, a kto drugi, ten pizda. Jasne? Z kim chcesz się ścigać? Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem?
Czarny Bogdan. Dawaj, Maxa. Potwierdź.
Tym razem przejadę się z Czarnym Bogdanem.
Prawda, przejedziesz się. No to ustalmy stawki zakładów. I dalej jazda.
Może sejwik? F nie da się? Kurwa!
Poszli!
Ej! Checkpoint, checkpoint, checkpoint.
Jebać mi się.
Kurwa, nie tędy. A! Pojebałem drogi.
Mistrzu Wiedźminie!
Nie teraz!
Pomóżcie starej...
Ale oszust, kurwa.
Wolniej.
Byłem pierwszy?
Ładnie, ładnie. Widać nie tylko na potworach się znasz, ale i na koniach.
O kurwa.
To twoje złoto.
<laughs>
A jak cię najdzie chęć znowu się pościgać, przyjdź i zagadaj.
Blisko było.
Kto jeszcze się ściga?
Ale F5 sobie nacisnę na wszelki wypadek.
To jak będzie? Ścigasz się czy się nie ścigasz? To z kim chcesz się ścigać?
Uszanowanko.
Z Maćkiem Jąkałą, Hansem Żelazną Życią czy Czarnym Bogdanem?
Mogę z czarnym Bogdan? A. Maciek Jąkała. 50 żetonów.
Niech będzie Maciek Jąkała.
Zobacz, czy gram z pa. Ech, kurwa.
No to ustalmy stawki zakładów.
Jak przeklina, to się nie jąka.
I dalej jazda!
Ogólnie to tamten wyścig strollowałem i tak było dobrze. Bo kompletnie złym tym pathingiem na starcie. O, tu strollowałem. Ale mam wrażenie... Ło! Mam wrażenie, że on jest jakoś zakodowany. Nie teraz! Że jest jakoś zakodowany, że jak jest za bardzo z przodu, to zwalnia. O ty kurwica. Dobra, dobra, chyba wygrałem. Teraz już do końca na tym. Ty co jest? Oni zwalniają przed samym końcem. To nie jest easy. Po prostu mówię, trolują.
Uszanowanie, siwy.
O, otrzymam nowy przedmiot, wyścigowe siodło?
To z kim chcesz się ścigać?
Ja teraz to nie chcę się ścigać, chcę siodło założyć lepsze.
Jakoś mi przeszło.
Płotka. 40 wytrzymałość, a to 20. Dwa razy większa wytrzymałość. Dawaj to. Klapy dla konia. O, zajebiście.
Zobaczymy, jak to jest skopać żelazną rzyć. Chodź, Hans.
Pół życia spędziłem na koniach, drugie pół na kucach. Mnie nie podskoczysz.
Oj tak.
No to ustalmy stawki zakładów.
Dzięki, Paxider.
I dalej jazda!
Gazu, no gazuję! Najszybciej jak mogę, ale ten jest jakiś szybszy. OP ten koniu. Ale nie wiem, i tak jest zaraz za mną. Ej, ej!
No!
O kurwica. Gdzie była ta kłoda? Nie widziałem tej kłody w ogóle podczas wyścigu.
Wolnij, płot.
Ładnie, ładnie.
Ładnie, ładnie, bardzo ciekawie. Elegancko, haj.
No i kok. W którą stronę ja jechałem zawsze? Cholera, już zapomniałem. W tą? Czy w tą? Bo chcę jeszcze do tej kobitki podejść. Kurde, nie pamiętam, którędy to jechałem. Gdzie ty jedziesz? Nie wiem, nie pamiętam. Czekaj. Nie, to nie tu już widzę przecież. Chociaż? To chyba tu gdzieś. No nie, to nie tu. Cholera jasna. Sprawdź mapę. To to było?
Kopnąć się w żyć!
Nie, toż.
Za jakie grzechy bogowie starali mnie taką kompanią?
Mistrzu Wiedźminie! Pomóżcie starej kobiecie!
Pomogę.
O co chodzi? Jakiś problem z potworem?
Nie, z duchem.
Możesz powiedzieć coś więcej?
Widzicie, nachodzi mnie w snach Jaczemir, znaczy mój mąż, co na wojence zginął. Stoi u bezgłowia i zawodzi. Tyle lat w rozłące, tak w zaświatach smutno. Chodźże do mnie, chodźże.
Dzięki, altruistka.
Mówię, przyjdę, Jaczemirku, przyjdę, ale jak mnie bogi zawezwą, nie wcześniej. A on na to, to choć przynieś na grób obrączkę, milej będzie czekać. No i zaniosłabym, ale iść przez las straszno. Więc pomyślałam, że może wy... A nie, to Jaczemir, jestem pewna. Mówił we snach o naszych zaślubinach, jak żeśmy tańcowali w Belleteyn, o tym, jak go Redańczycy zasiekli pod Rindę.
Pod Rindę? Albo coś ci się pomyliło, albo jednak jesteś bardzo stara. To było 80 lat temu.
A tak, pomyliło mi się, pomyliło. Pod Riwią, chciałam powiedzieć.
Chętnie pomogę. Gdzie Jaczemir jest pochowany?
A na takim cmentarzyku niedaleko naszych konar, w mogile pod starym drzewem. Proszę, to obrączka. Jak już skończycie, przyjdźcie po nagrodę.
Trzeba obrączkę na grób zanieść.
Gdzie ona zniknęła? Dziwne.
Znajdź grób męża staruszki, używając wiedźmińskich zmysłów. Okej. Który to? O, ten.
To chyba grób Jaczemira.
To co, obrączka i tyle?
No, załatwione.
I teraz dawaj pieniążki. Chociaż wydaje mi się, że quest się dopiero zacznie, jak do niej wrócę po nagrodę. Coś tu śmierdoli. Ja? Nie, się myłem przed pójściem spać. To ona?
Wiedźmin, co was sprowadza?
Lesia, tak? Chcę porozmawiać z twoją babcią.
Z moją? Kiedy ona nie żyje i to od dawna.
Czyli rozmawiałem z duchem.
O, o.
Czemu jej nie pochowano z mężem?
Nie wiem na pewno, bo mała wtedy byłam, ale matka mówiła, że na krótko przed śmiercią babcia dowiedziała się, że dziadzio miał na boku jakieś kochanice, więc powiedziała, że leżeć z nim nie chce.
Oho.
Widać, zmieniła zdanie. Chciała się jakoś połączyć z mężem w zaświatach, więc poprosiła mnie o pomoc.
Będzie go straszyła tam.
Ciężko uwierzyć w tę opowieść, ale dobrze wam z oczu patrzy.
Dzięki, Zetrix.
Jeśli rzeczywiście pomogliście babce, należy wam się nagroda. Proszę, to niewiele, ale musi starczyć. Wojska przeszły, potem mur, teraz głód. Kosłucha musi być rada.
Ależ wieje.
I co, i to tyle? Nie dowiem się dalej? Coś? Nie zawalczymy z nią? Albo z nim? Chociaż z nim nie wiem po co. Nieźle, 20 koron.
Wolniej.
Polowanie na czarownicę to na razie nie. Nie wiem szczerze. O, jest tu ziomek. To z walki. To akurat.
Skoro miejscowy tchórz, chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści. Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć.
Wiem, wilczy syn.
To co, decydujesz się na walkę?
A, i teraz na ten grób można pójść.
Zaraz pójdziemy. O kurde, 50 za taką łatwą tę?
Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
Dzięki, Fitis.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem.
Znaczy to wszystko prosto na riposty się w pięściach chyba robi. Ale zaraz zobaczymy.
Kończmy to.
Musisz pokonać kowala z karczmy na rozstajach i rybaka z Zalipia. Zowią go ryboże.
Okej. Level 6. Co wziąć? Chyba ten art walniemy. Jeszcze kowal i rybożer. A ten grób? Żebym to ja pamiętał, gdzie on był. Kurde, gdzie on był? O, chyba to jest to, ale nie jestem pewien.
Dalej, Płotka, dalej!
Utopiec. Zostaw mnie, nie chcę się bić. To nie tu. Bardziej tu? Tu jest guślarz z kuską.
Zwolnij, płot.
To jeszcze bardziej w lewo, czy teraz do góry? Gdzieś tu jest chyba, ale nie wiem gdzie dokładnie. Chyba przejechałem. Oj, myślę, że już opór za daleko jestem. Gdzieś tu. Sekundę. Jest guślarz, świr. Tu. Albo tu, albo tu. Gdzie ten grób jest? Tu chłop leży. Tylko ktoś napisał, że już za późno, bo się jasno robi. Szczerze to nic nie ma. O, to było to. Jest obrączka, leży. Na czerwono się miga. Do północy? A Cir czeka? No i sobie poczeka. Może się nie da nic tu zrobić. Zlecenia wiedźmińskie. Musimy tą leśnicę zabić teraz. Ardem zrzuć pierścień? Faktycznie. Działa. Kowal i rybożer. Wściekłe pięści Velen. Nie działa to. Spokójcie się. Dzięki, Racu. Co jest?
Może ty, przybyszu, odważysz się zmierzyć na pięści z mistrzem?
Spokój. Zmierzę się.
Wyglądasz mi na tęgiego zabijakę. Nadałbyś się do naszego turnieju.
O kurde, większa stawka już. Ile kaski można zafarmić tu?
Jestem gotów do walki.
Proste te walki, bo strasznie można abuzować jedną mechanikę cały czas. Jest to riposta. To nie abuzuj? No ale no, nie wiem, blokuje ciosy i atakuje.
Do pokonania pozostał ci już tylko ryboże.
Dobra, dawaj konia i lecimy. Ostatni ziomek został i zostanę mistrzem Welem. Welem, tak będzie. Kurde, już gram godzina, nawet fabuły nie tknąłem. Kto powiedział, że trzeba się spieszyć?
Jak cię zwą? Umiesz się bić?
Oj, umiem.
Geralt, umiem. Jestem gotowy.
Rybożer znalazł wreszcie przeciwnika!
Jakiś koks?
Tu i teraz na ubitej ziemi będzie walczył z Geraltem zwanym Młotem!
Pięści jak młoty.
Mogę z wami zamienić dwa słowa przed bójką, panie? Proszę.
Oj.
Widzę coś za jeden. Gdzie mi tam do ciebie? Chcę przeżyć.
Ząbki ma wyjebane chyba.
Ostatnio w rzekach ryb nie ma. Dzieciaki głodne płaczą, a za zwycięstwo dają worki mąki. Zlitujcie się i dajcie mi wygrać.
Nie podłożę się. Jeśli chcesz wygrać, musisz mnie pokonać.
Niestety.
No, ile mam czekać?
No i tak właśnie.
Jak było łatwo zgadnąć, Wiedźmin wpierdolił rybożerowi. Aż miło było popatrzeć, jak robi mu z mordy jesień nowożytności.
<laughs> Biedne dzieci? Mogę mu dać kaskę na te dzieci.
Teraz możesz spróbować sił z mistrzem tych ziem, z naszym sierżantem. Znajdziesz go we Wrońcach.
Czy jeszcze jakiś questik? Kto to? Starzec? Nie, Dolores.
O co poszło?
O syna pewnie.
Wytrzymała. Co mi przyszło znosić na stare lata, byle dziura dachu nad głową mi odmawia. A urodziłam się córką szlachcica. Cały folwark do mnie i brata należał.
Co się z nim stało?
Ech, któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy. Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Ach, nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w tę stronę, to brata już nie było. A ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły.
Mógłbym się zająć tymi potworami.
Był uczciwy.
Classic Woman? No bez przesady, jakby się chłop zakochał i poszedł gdzieś z dziewczyną, to git.
Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to.
A jak kobieta się zakochała i poszła z mężczyzną, to nie git?
Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami.
Bez przesady, no. Przecież to nic złego nie ten.
Są twoje.
Spoko. Ale jeszcze kaskę oddamy temu. Który to? Rybak.
Ej, rybożer!
Czego ode mnie chcesz?
Weź pieniążki.
Musiałem wygrać, ale nie chcę, żeby twoja rodzina pomarła z głodu. Weź tę sakiewkę.
To... O, dziękuję, panie.
Nawet expa? Oddawaj to, kurwa. Potwór z cmentarza. Niech wam do łbów nie przychodzi w najbliższych dniach na żalnik łazić, bo jakieś licho potworne sobie to miejsce wzięło we władanie, groby rozkopuje i szkodę czyni, a ostatnio i na tych, co po ziemi jeszcze chodzą, się łasy zrobiło i chłopaka młynarzowej porwało. Kto oleju ma choć trochę w głowie, niech się z daleka trzyma, komu bogi dały siłę i męstwo, niech potwora ubija, nagroda go nie minie. Ale chcę tej babuszce pierw pomóc. Które to było? To to? Znajdź folwark rodziny? No skacz! No nie bój się.
Jedź, Płotka!
No jedź! No nie pojedzie. Nie przeskoczy. Mierny koń. Dobra, to sobie inaczej poradzimy. Najlepiej było, jakby on się z przodu respił, żeby nie musiał wracać do niego. O, folwark. Bożenka?
Frajernia głoduje, a my ucztujemy.
Proste.
Niezła uczta. Skąd wzięliście tyle mięsa?
A łazi tu pełno świniaków, tośmy se jednego upiekli.
Dziki frezy! Trzymasz się w tam. Wiem, Rubi.
Chcesz kawałek? Starczy dla wszystkich.
Chętnie.
Oj, zatruta świnia.
Kajus, ukrój panu kawałek prosiaczka.
Nie! Nie! Nie pozwalam! Upiekli Bożenkę! Dranie!
A.
Znowu on! Mało mu!
O co chodzi?
Zabili Bożenkę! Upiekli ją!
Ale chuje.
Dranie!
To był jego zwierzaczek.
A ten znowu swoje. No nie ma co, no trzeba mu przylać, no. Kajus, Jakob, brać go!
Nie! Nie ma tak! Pomocy!
<laughs> Zostawcie go.
Nic wam nie zrobił, zostawcie go.
To my po dobroci, prosiaczkiem chcieliśmy cię poczęstować, a ty tak?
Bożenką.
Nie będzie nam przybłęda rozkazywał. Lejmy go!
No nie, no, no. Pozabijam was przecież. I z tym useless ardem. No. Chyba mi dopinguje, widzę z boku. A teraz zjemy prosiaczka razem. Nie no, on chyba nie ma ochoty jej jeść. Biedny.
Nic ci nie jest?
Nic, ale Bożenka, ola Boga, upiekli ją.
Musiałeś bardzo kochać tę świnkę.
Kto ty jesteś?
Jestem Geralt z Rivii.
Ja jestem Jątek no stąd, no.
Sam mieszkasz w tej wiosce?
Są w domach i Flap, i Hagel, i Bebon. Nie widziałem tylko Klausa i Igora.
Kim są Klaus i Igor?
No Igor to ten głupi, co trawy jadł, a Klaus to sołtys. Każdy zna Klausa. Ale gdzie oni, to nie wiem. Pewnie zabrały ich te czary świń.
Świnie są magiczne?
Są. Sam zobacz.
Dobrze. Obejrzę te prosiaki.
No dobra.
Czy to była kobieta, ta świnia? Bożenka.
Niby normalna świnia, ale medalion szaleje. Jątek miał rację, jest zaczarowana. Ta, bez wątpienia to magia.
No.
<laughs>
Świnie rzeczywiście wyglądają na magiczne.
No bo... No, czary były. I no, ich pozamieniało wszystkich.
Czyli te prosiaki to pozamieniani ludzie.
No, a co żeś myślał? Pomóż, odmień ich.
Co zamieniło ludzi w świnie?
No czary. Dałem Igorowi klucz, a on zabrał wszystkich i poszli.
Jaki znowu klucz?
No ten, masz. On otwiera dom wieprza.
To wieprza?
Skąd masz ten klucz?
Znalazłem, pokazałem Igorowi, a on powiedział ludziom, żeby poszli. Ich zamieniło.
Obejrzę sobie z bliska ten dom wieprza. Gdzie on jest?
No tam, za górką. Idziesz, idziesz, a potem jest.
Ale trzeba go dopytywać, wszystko on tak niejasno mówi.
Rozumiesz?
Jezus.
Znajdę.
Pół zdania.
300 kroków. To z buta. Skip mopków. Ja do domu wieprza tylko. O kurwa, nekery. O kurwa, puść! Nie wiem, ja pierniczę, ile tego jest? Pięć mobów naraz? Arda użyj, no ale Ard nic nie robi. Praktycznie jest useless to. Palić wszystkie nekkery? No one są na igni podatne. Będzie luciku spory i kota muszę skrafcić. Jak będę przy kupcu jakimś z alchemii, to muszę kupić esencję wody. Ała. Nawet nie obala nikogo. Iluzoryk? No wygląda jak
Klucz od Jątka rzeczywiście pasuje.
A, dom wieprza. Poszukaj wskazówek do wieprza? Nie robiłem tego na 1 000 000%. Nie pamiętam tego, co to. Dlaczego ich nie lutujesz? W sumie, bo jestem przyzwyczajony, że zaraz będę przeciążony. A nie będę, bo mam Yuki. Sztaba dwimerytu. O! Było tu coś? O, o.
Ślady wielu osób i czegoś ciężkiego.
Wieprza. Tłusta wieprzowa maszyna.
Medalion wibruje, czyli ta świnia też pochodzi z wioski.
Świnka? No świnka.
Zaraz to brzmiało. Ty mnie rozumiesz?
Chyba ta.
No dobra, spróbujmy. Jedno chrumknięcie na tak, dwa na nie. Jasne?
<laughs> Masz tu coś do jedzenia.
Nie wiem, ile tu siedzisz, ale pewnie jesteś głodna. Mam tu dla ciebie coś dobrego.
<laughs> Co to za miejsce?
Wiesz, co to za miejsce? Jesteśmy w grobowcu? Czy jesteśmy w świątyni? Jątek wspominał, że we wsi brakuje tylko zielarza i sołtysa. Pewnie jesteś jednym z nich. Ty jesteś Klaus, sołtys wsi? Jesteś miejscowym zielarzem. Słyszałem o tobie. Igor? Miło mi. Jestem Geralt. Poczekaj tutaj, muszę się rozejrzeć. Do zobaczenia.
Właśnie tak. Zaraz się rozejrzymy.
No to już wiem, skąd nazwa Dom Wieprza. Na dnie została złota moneta. Tutaj musiało leżeć złoto.
Lucik jest. Pomniejszy kamień runiczny, schemat rękawicy zabójcy, strona z manuskryptu. Ulepszone co? Ulepszony olej przeciw... Czemu tu jest tak ciemno i nic nie widzę?
Na koszuli są przetarcia od trawy, a pod spodem leży torba na zioła. To pewnie tego zielarza Igora. Było tu co najmniej kilku ludzi. Coś stąd wyciągnęli. Jestem z powrotem. Dobra, pogadajmy. Leżało tu złoto. Wiesz, co się z nim stało? Muszę o tym pogadać z Jątkiem. Wydaje mi się, że już wiem, co się stało. Jesteśmy w świątyni, w której leżała balia pełna złota. Jątek znalazł klucz i pokazał go wieśniakom, a oni połasili się na skarb. Ale nie wiedział, że złoto może być chronione klątwą. Żeby się jej pozbyć, trzeba będzie odnieść złoto. Muszę spytać Jątka, może wie, gdzie ono jest.
Złodziejaszki. Oj, chyba chcę, żebym go stąd wziął.
Ona wygląda na złośliwą klątwę, albo rzuconą tak nieporadnie, jakby ktoś to robił stopą.
Jątek jest chyba poza jaskinią. Nie, po prostu rozumiem świnie się, ona mnie rozumie. Raz mi chrumka to znaczy tak, dwa razy chrumka to znaczy nie. Wilki? Wataha. Oj. Kurwa, useless ardy.
To już ostatni, wioska jest bezpieczna, na razie. Wiem już, co stało się z miejscowymi. Padli ofiarą klątwy.
Nil, co ty robisz?
Aha, i co?
<laughs> Jezus.
Możesz ich odczarować?
Nie wiem, to...
Tak, ale będziesz musiał mi pomóc. Zastanawiam się, dlaczego ciebie nie przemieniło, a resztę mieszkańców tak.
Bo nie poszłem z nimi?
To nie brałeś złota ze świątyni?
Poszłem.
Nie, po co mi?
To kradzież złota wywołała klątwę. Wiesz, gdzie ono jest?
Schowałem.
<laughs>
Trzeba odnieść je na miejsce i muszą być przy tym wszyscy mieszkańcy.
Oho, czyli co?
Weź złoto, a ja zbiorę świnie. Spotkamy się przy młynie i razem pójdziemy do domu wieprza. Powinno się udać.
Uratujemy ich! Wezmę złoto!
Muszę jakoś zagonić prosiaki na miejsce.
Przypomina mi jednego Twitch czatownika.
Może aks?
Ten osobnik. Akcji? O, jak najbardziej.
Ruszajcie pod młyn, świnki, i zaczekajcie tam na mnie.
Ale jak dostanę nagrodę od każdego mieszkańca wioski, to się to sumują ładnie.
Dalej, panie świnia.
Chociaż ta jeszcze nie ma biało na oczach.
Są wszyscy, poza Igorem.
Igor na nas czeka. Pamiętaj, żeby na miejscu odłożyć złoto tam, skąd je wzięliście.
Ty bierz świnie, ja niosę i odkładam.
Dobrze zrozumiałeś.
Dalej na miejsce!
A, będę musiał bronić. To jest eskorta. Jak ja poprzednio grałem, to ja skipowałem tyle rzeczy, że szok. Ale chyba się na fabule skupiałem głównie wtedy. Po tylu godzinach gry to ja już obstawiam, że prawie że całą fabułę zrobiłem w tym Welem.
Dalej na miejsce!
A jeszcze znaki zapytania, o kur... A jeszcze gwincik. Coś tam chyba jest.
Potwory zrobią im potwory zrobią im krzywdę.
O kurwa!
Dalej na miejsce!
Wojownik! Igni. Bo art jest useless gównem. F, R, T.
Broń! Broni!
Pomocy!
Zrobią im krzywdę!
No, ruszaj!
Kurwa, no nie mogę, to jest za mocne.
Zrobią potwory!
Muszę chociaż dwóch zabić, potem już będzie łatwo. Serio za dużo? No dużo! One są silne w chujec.
Potwory! Zrobią im krzywdę!
Oj, świnki, żeby nie...
Krzywdę!
Kurde, ciężki jest ten szczatwą. O.
Broń! Broni!
Medytuj. A mogę teraz w ogóle? Jeszcze tak na godzinkę, żeby eliksiry odnowić.
Idziemy! A!
Co się drzesz?
Poczekaj!
Znowu jestem sobą. Dziękuję ci.
Jeszcze nie pora na radość, policzmy ludzi.
Prawie wszyscy są. Dziękujemy ci, białowłosy.
Mieliście szczęście, że Jątek mnie tu ściągnął.
To przecież Jątek przyniósł klucz.
Pewnie wiedział, że złoto jest przeklęte, dlatego nie chciał z nami iść.
Ale ja nie! To Igor! Igor chciał!
Nie wykręcisz się, łajzo! Brać go!
Ratunku!
Kto pierwszy podniesie rękę na Jątka, straci ją.
Spokojnie, my tylko tak.
Jeszcze nas tu dziwadło pochlasta. Chodźmy stąd szybko.
Lepiej nie wracaj do wioski, to się może źle skończyć. Znajdź sobie jakieś inne miejsce.
No, ten... No dobra.
Za tak długi quest 40 punktów expa? To jest żart! Przecież ja w tym czasie bym zrobił z 2-3 fabularne i dostał z 800. A może wezmę to złoto? Nie mogę chyba. Nie da się. Chybaż to. No nie da się. Ale są czerwone, tak jakby się dało coś...
Tu jeszcze jesteś w tej jaskini? Powinna się zaświecić na... A, tu ciemnica. Kota mi daj. Coś tu jeszcze jest, bo się jaskinia świeci. Napierśnik z Magdeira, spodnie kawalerzysty. Ulepszony stalowy miecz wiedźmińskiego cechu kota. O! Ulepszony? 23. Ja pierniczę. Dobra, co ja miałem robić? Miałem do tego folwarku iść, <laughs> tylko się mi quest przerwał. Znajdź folwark rodzinny, Rea coś tam.